Dobra, więc hej, cześć, siemanko, ziomeczki, ja jestem Miowaty, witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widać, grałem sobie w Slime Rancher. Ja właśnie jestem po sprzedaniu sobie większości moich tutaj e, plorcików, które mam na farmie. Ponakarmiałem sobie moje, otóż to tutaj właśnie e, slajmiki. Pierwszym zak- zacznijmy sobie na razie od zrobienia zakupów, a mianowicie tutaj właśnie y, dokupić potrzebuję jeszcze ten plort collector. Jeszcze od, od tych pozbieram sobie wszystko. O, tutaj mam więcej tych y, kamiennych plorcików, dobra, to mi pasuje bardzo fajnie. Yy, cyk. Odłóżmy sobie to jedno. Dobra, idziemy to sprzedać. I jeszcze po drodze, jak już tu jestem, kupimy coś mniej typowego, a mianowicie właśnie to i to będzie na te fire plorty, czy jakim tam było dokładniej. I no, po prostu zaraz sobie po nie po prostu yy, polecimy. I na dzisiejszy dzień planem są, na dzisiejszy odcinek planem jest na pewno zrobienie chociażby jednego z tych dwóch gagatków, tutaj co mi stoją. I pomyślimy, no pomyślimy w ogóle, czy uda mi się dwóch, czy jednego, czy może nawet trzech przy dobrych lotach po prostu. E, jak to będzie wyglądało? Zobaczymy, przekonamy się po prostu e, w ciągu odcinka. A zaproszę was do zasubskrybowania mojego kanału, zostawienia lajka i komentarza pod filmem. Będzie mi niezmiernie miło. I jeszcze tutaj sobie zobaczyć potrzebuję. Co ja tu potrzebuję? Honey plorty, to ich nie mam. Tutaj nic, nic, nic. Kamienne, to po to potrzebowałem kamienne, okej. To mogę. To jak mnie stać, to biorę i będę miał nareszcie wodę. Tutaj kryształowe i huntery, dobra, i tutaj też. No dobra. No i pięknie w takim razie, no to teraz lecimy po wodę, mniej więcej. Ym... No tak, tutaj, dobra, jak widzę, że oni tutaj mają dość sporo tej sałaty, yy, a tamte otóż to moje yy, gordoski, które właśnie muszę nakarmić, one są na veggie, yy, dwa z trzech, to wezmę sobie od nich po prostu te yy, warzywka i po prostu lecimy sobie powolutku w ich stronę i po drodze jeszcze będę zbierał inne warzywka po prostu, typu właśnie marcheweczki czy coś tego typu, nie wiem, czy buraczki po prostu. Tutaj owocki to nie potrzebuję i tak dalej. Tyk. Więc tak, przyjemnie sobie zac- zaczęliśmy od zakupów dzisiaj. Yy, mam trzy koła pieniędzy, więc to w sumie nie jest tak nawet mało, bym powiedział. Nie jest taki zły wynik jak na start odcinka. A to jest dosłownie, no nie wiem, trzeci, czwarty odcinek chyba, o ile się nie mylę tutaj. Albo piąty, też jest opcja. Yy, I no. Nie jest tak źle, dobra. Yy, bardzo mnie ciekawi, ile będzie on potrzebował tamten żarłok tych warzywków. Czy starczy mu, nie wiem, tam czterdzieści czy coś koło tego, czy on musi mieć, nie wiem, z pięćdziesiąt czy pod stówkę już podchodzić. Yy...
Bo no. Dobra, mamy trzydzieści tutaj, tutaj owocki, kurczaczki, to na razie się tym nie będę zajmował. Dobra, to lecimy sobie tam. Dobra, jesteśmy. Najpierw polecimy sobie do tego kamiennego tutaj. Yy, jak już go mam obok, że tak powiem. O, jeszcze bym wodę chciał sobie zebrać w sumie. Jak już tak tutaj widzę, żeby mi się przydała, to już ją sobie zbiorę, jak ją gdzieś zobaczę. Chyba że jej nie zobaczę, no to już będzie lekki problemik. Yy, dobra, tutaj. Tak, jak się tam szło do tego ro kamiennego? Jakoś tędy się chyba szło, czy coś. Coś mi się wydaje. Cyk. Nie, nie, nie wyskoczyłem. Najgorzej. Dobra. Robimy szybki parkour tutaj. Chodź. Mamy to. Tutaj jeszcze wbijemy. Mam. Dobra. Tędy, tędy. Oczywiście, że tędy. Co się odwaliło? Czemu się to nie rozwaliło? Dobra, marchewków mam. Tego nie potrzebuję. Tutaj mamy jeszcze... Otóż to właśnie moje, no, buraczki, czy jak to tam... Co to to jest? E, owocki, tutaj są te plorciksy. I ja potrzebuję się wspiąć tutaj na górę. Czy mi się uda zrobić parkura? Myślę, że mi się uda. Jej, stój, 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 stój. Dobra, mam, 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 mam. Bo tutaj widzę tarka, to ja nie potrzebuję się z nim zadawać. Chodź. Może... No nie, dobra, no to muszę lecieć chyba jednak naokoło niestety. A szkoda. Dobra, przy okazji jak już tutaj... O, Silky Sand. To zarąbiście, że w sumie se tędy poszłem. No bo no, przyda się na pewno. Bardziej niż na pewno nawet bym mógł rzec. Ym. Jak ja żem tam doszedł? Chyba tędy jakoś. Jest taka opcja. Tyk. Tutaj czy jest gdzieś jeszcze ten... Ehm... Dobra, buraczków nie potrzebuję tak bardzo, a to, to już jest coś innego, coś lepszego. Silky Sand oczywiście, że mi się przyda. Tutaj co mamy? Primordial Oil? Niestety tak. No cóż, no trudno w takim razie. Lecimy tutaj. Tutaj mamy otóż to naszego ulubieńca Rock Gordo i karmimy. Mamy niecałe właśnie sześćdziesiąt, więc mam nadzieję, że będzie mu to smakować. To nie są jego ulubione, co nie? Niestety nie. Ale już widzę, się trzepie, więc to już nie będzie za wiele.
Jeszcze? Ile jeszcze? Ile jeszcze? No, czyli pięćdziesiąt mu chyba starczyło dosłownie. E, mamy tutaj wyskok dalej. W takim razie widzę, tutaj kamiennych dużo uleciało sobie, okej. Okay. Tutaj kamienny, tutaj nic. Ała, ty głupi kamyku, co mnie bijesz? Dobra, i co mnie tutaj czeka w takim razie? O, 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 o. Czy to jest Strange Diamond? Tak jest, to jest diamencik. Dobra. Jetpack Drive. Okej, czyli co, będziemy mieli jakieś chyba ulepszenie do jetpacka po prostu tutaj. W takim razie, coś mi się wydaje. Yy, dobra. Oczywiście jak to ja muszę zrobić trochę parkura, żeby się upewnić, że nic tutaj e, nie stracę. Bo jednak no, przezorny zawsze ubezpieczony. Tam jest mój portal, tak. Tutaj lecimy, tutaj lecimy, tutaj coś widzę. Oczywiście, że nic tu nie widzę. Chociaż w sumie tutaj mógłby być jakiś podzik też. W ogóle mam tu gdzieś dwanaście podów mam już na ten e, otwartych, o właśnie. Tego słowa mi właśnie brakło. Yy, dobra. Więc w sumie to nie, nie minęło mi, że tak powiem, dużo czasu. Więc na pewno polecimy jeszcze sobie po drugiego, o ile no. Tutaj mnie nic nie zabije, al, albo nie zaciekawi. W obie strony może to pójść. Yy, hmm. Dobra, pytanie. Gdzie ja jestem? Jestem tutaj, okej. Tam jest jakaś sadzawka czy coś. Yy, ale tutaj to na, naprawdę bardzo fajnie błyszczy i mi się to podoba. A to chyba jest właśnie e, diamencik widzę. Jest i Strange Diamond, oczywiście, że tak. Dobra. To ja w takim razie sobie tutaj polecę. Tutaj są te Radiant Ory, okej. Mm. Aczkolwiek teraz pewien minus, bo tam gdzieś właśnie widziałem sobie... Mm, właśnie ten, albo Primordial Oil, albo Silky Sandy i nie wiem, które to właśnie e, było. Tutaj coś jest. Czym ty jesteś? Silky Sand, jest, pięć. Już mam, dobra. To już jest dobry wynik, naprawdę. Mm. Tutaj, ale tutaj nie widzę za bardzo nic ciekawszego. Dobra, wylećmy sobie tym. Ła, a, dobra, wlecę już sobie. Eee, cyk, wbijamy sobie tędy. Okej. I gdzie tu było wyjście? Wyjście było gdzieś... O, tu właśnie jest.
E, dobra, Tarku, ty się odsuń, ja ciebie nie potrzebuję, ty też się odsuń. I uciekamy. Powodzień jak co dzień, ktoś z rodziców musi poprzeszkadzać. Yy, a więc tak, to sobie odkładamy. Cyk, cyk, cyk. I dobra, ja sobie wracam w takim razie do mojej bazy z yy, właśnie otóż to moim Ringtail Slime'em. Yy, I po drodze po prostu sobie pozbieram te wszelkie marchewki czy inne tego typu e, warzywka. I potem, no, zobaczymy się gdzieś tam już na tamtej drugiej wyspie jakby. Okej, okay. jestem, jestem u mnie w bazie, jak widać nie jestem na tamtej wyspie. Mm, bo mi się przypomniało, że mamy otóż tu właśnie tutaj jetpack drugi i mam, brakuje mi tutaj Radiant Ora, dzikiego miodu i z tym będzie największy problem, bo z tymi fosforami to ja sobie jeszcze poradzę. Mm, dobra, to mam tutaj Silky Sandy, potrzebuję pięć jeszcze i kamiennych plortów, no to to tam e, pół biedy. Dobra, to jeszcze w taki sposób zrobimy, że dawno tutaj do tego nie podchodziłem, więc sobie podejdziemy. Zobaczmy, kto tam co ode mnie chce. Cyk, cyk, przeskipujmy sobie mniej więcej szybciutko, coś tutaj widzę o dronach jest pisane. Bo jakby tamto mi dawało jakieś misje tak naprawdę, coś mogłem za to zrobić, a tutaj to ja tak bardzo tego nie potrzebuję. Tutaj na przykład właśnie potrzebuję, dostaję jakiś dzwon i tyle. Ale no, co on mi daje, to niewiele w sumie. Coś mi się wydaje. Dobra. Macie tutaj trochę, podokarmię moje slajmiki i już się serio zobaczymy na tamtej wyspie. <clears throat> Dobra. Mamy i naszego kryształka, kryształowego Gordo. Napełniamy sobie nareszcie wodą tutaj. Mamy już nareszcie wodę, więc będę mógł walczyć ze stara, starkami. Więc o tyle pozytywnie. I dobra, wbijamy sobie tutaj. I teraz pytanie, co ty lubisz? O, lubisz te odonionki, dobra. Masz tutaj teraz te buraczki, sałatki. I masz marchewy, jedz ile wlezie, jedz do woli. Ale bez przesady. Ło, no i pięknie, to mi się podoba. Ale wywaliło. O, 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 o. Oj. Um. Coś ciekawego? Oczywiście, że nie. Dobra, dokąd mnie to pośle? Oto jest pytanie. Faktycznie to mnie tu wysyła. W którą stronę? Pójdźmy sobie w tą. Chodź, chodź, chodź. Mm, dobra, mamy to.
Aha. Widzę, tutaj mam bardzo dużo tych paddle slime'ów, slime'ów plortów i to, i to. A jako że mam tego pienio- pieniądza troszku, to wezmę sobie tutaj tych padli troszku. Ym, zawsze lepiej je mieć niż nie mieć, zwłaszcza że ich plorcików chyba i tak gdzieś potrzebuję, ale nie wiem, czy jeszcze, czy już. Yy, ale no, zobaczymy. Ale no, z jakiegoś powodu tutaj mnie musiało przywiać jednak, co nie? Mam nadzieję, że będzie tutaj coś ciekawszego, ale na razie tutaj jestem bliżej zginięcia niż odkrycia czegoś ciekawego. Stricte. Mm, tutaj nic. Tutaj coś mamy, coś mamy. Fajnie to wygląda tutaj, ale czy jest z tego pożytek poza tymi padlami? To jest pytanie. Ja chcę się na samą górę tutaj dostać. Taki jest mój cel. No chyba że tam coś przewaliłem. Nie wiem, czy ja tam miałem normalnie dostęp, ale chyba tak, bo tutaj mapka jest. Czyli... Albo tam mam się dostać? Nie wiem. E, dobra. Uda mi się tu wlecieć? Nie, nie uda mi się tam wlecieć niestety. A może tu, może tu, może tu? Nie! <laughs> Kurde! Tak blisko. Ym, dobra. Hmm, gdzie mi się uda tutaj wlecieć? No, ja sobie tutaj parkurzę chwilkę. Bo w końcu czemu by nie? Yy, o, podzik, by the way. No. No to nie powiem, że najgorzej jest w takim razie. Sunfire Day Daisies, okej. Słoneczne jakieś kwiatuszki. Tutaj coś, tutaj raczej nic. I tam mamy naszego Tabi. No dobra, w takim razie. Tutaj coś ciekawszego nie za bardzo. No. Czym mam w ciebie rzucić, mordo? Wszystko ci dałem, co miałem. Czy ja mam w niego kurczakiem rzucić? Ja nie mogę, nie wierzę w to, naprawdę. Czy to są Primordiale? Oczywiście, że tak. Nie dadzą mi mojego Silky Sandu, widzę. No i tutaj jeszcze mój jeden paddle plorcik. Mm. Dobra. To w takim razie robimy e, kolejny powrót e, i robimy tym paddle plortom e, osobną zagrodę. Aczkolwiek jeszcze bym poleciał na koniec po fajerki, jak już tutaj jestem w sumie. Bo po co się mam piąty raz wracać, jak już mogę po nie od, od razu polecieć i chwilę poczekać na nie. O, mamy tutaj już jednego nawet. Dobra, ale nawet nie wiem, ile ich mam mm, do końca pozbierać, żeby one się jakoś tam w miarę współpracowały ze sobą, żeby się nie stresowały sobą albo coś. A, dobra. Udało się przeżyć. Tutaj coś jest, tam jest jeden.
Jednak dwa. Dobra, ale dajcie mi przeżyć. U. Yy, dobra, poczekać na energię trzeba, tam jest... Nie wiem, czy tam jest jeden, czy nie ma tam jednego. Dobra, mamy pięć. Cyk, dobra. Lecimy tam przepatrzeć, ale widzę, że to był boomek jednak, niestety. Mm. Dobra, jeszcze tu jest jedno źródełko, z którego może, może wypaść. Albo i nie, nie wiem. E, tutaj też jest opcja na to jeszcze chyba. Przynajmniej mam taką nadzieję. Patrzę, patrzę, patrzę i nic nie widzę niestety. No cóż, no trudno. W takim razie. No myślę, że pięć i tak starczy jednak. Nie ma co na siłę ich pakować tam ile wlezie. Dobra, jesteśmy już tutaj. To w takim razie tak. Dajemy sobie tutaj nasze fire slimy. Tutaj jednego. Tutaj drugiego, ale on za daleko odleciał. Trzeci. Czwarty i piąty. A ty się tutaj do mnie wracaj, majster. Pyk, dobra. Ile wy mi tutaj od razu dacie plorcików na start? Oczywiście, że pięć. No i klasa, to mi się podoba. Yy, dobra. Tutaj zagrody już widzę nie mam. Więc muszę w takim razie lecieć tam. Bo tam sobie odblokowałem, żeby rzucić właśnie moje paddle slimy. Tak. Lecimy, lecimy. Oczywiście energii jak zawsze mi brakuje. Yy, dobra. No to jak tak to na razie będzie jedyn, jedyne tutaj slajmiki, to można od razu tutaj tak wrzucić. Mam nadzieję, że... Dobra. Macie. Oj, chyba się tutaj lekko wstydzi jeden. No dobra, no to ile ma- może ich tutaj być maksymalnie? Chyba... Chyba jest ich za dużo. Teraz jak? Majstry. Czy nie? Co? Trzech was może być tylko? Cztery. Jest dobrze? A jak dam piątego? Już się zaczynają. Czyli co, tak? Ma być? Czterech ma was być max? Ale słabo. No cóż, no trudno w takim razie. Dobra, wywalamy ich. A te dwa niech sobie tutaj siedzą. I się kąpią. Dobra. No to w takim razie tak, to lecę poodkładać, zajmę się moimi slajmikami i polecimy w poszukiwanie szybkich kurczaczków, żeby rozwalić tego tabiego tutaj ukrytego, otóż to. Okej, w ogóle tutaj patrzę i widzę, mam Ember Valley Portal. Dobra, to też nie będzie takie najgorsze do zrobienia w ogóle, jak mam możliwość chyba tutaj od razu lecenia.
No to to będzie fajne nawet, powiem. Ale dobra, lecę zająć się moimi slajmikami. Dobra, a więc tak, Wiktor ma coś jeszcze do nas tutaj. Coś tam przeskipujmy, szybciutko, szybciutko. Zobaczymy, czy on coś tam nam może da, czy jak. Oj. No nie! Dobra, mamy. Jeszcze Ogden. Cyk. Szybkie skipowańsko. Dobra. Yy, a więc w takim razie mam, jak widać w lew- prawym dolnym rogu, mam sporo jednak pieniążków, więc można podokupować tutaj e, po autofiderze i po tym muzykalnym takim, żeby były spokojniejsze jednak. E, I no. Autofeeder, no to będzie wiadomo, ile oni mają po prostu jedzonka tutaj, więc będzie przyjemnie. E, a no i będą też spokojniejsze od, ogólnie, więc e, czysty profit. Cyk, cyk, cyk. Ile mam? Prawie sześć tysięcy. No i wspaniale. Dobra. A więc teraz lecimy w poszukiwaniu kurczaczków. Hmm, dobra. Więc tak, jesteśmy już tutaj przy moim tabi Gordo. I teraz tak. Nie ma szans, że jemu wystarczy to, co ja mam, niestety. Będę musiał jeszcze polecieć, ale i tak, daję mu około tych trzydziestu dziewięciu chyba kurczaków. O, ty, jednak starczyło! Eee, teraz to mnie zadziwił, skubaniutki. Dobra, nie spodziewałem się, że wyjdzie to tak fajnie. Cyk, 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 cyk. Dobra, macie. Teraz pytanie. To mnie prawie do bazy tepa. Ale kozacko, w sensie no, na moją główną wyspę. Okej, tego się nie spodziewałem. Tutaj to mnie teleportuje. Do tej jaskini mojej. Ale tutaj ładnie to teraz wygląda. Ale no tak czy jak to jest teleport. Tak z samego końca na sam koniec. Tak mimo wszystko nie są to e, najlepsze <laughs> lokacje ten, przez które bym na pewno w sto procent chciał przechodzić. Ale no nie będę narzekał, tak czy siak. Zawsze fajnie, że jest jak, jakiekolwiek inne przejście. Dobra. No to w takim razie ja już se e, będę powoli dochodził do mojej bazy. Ja się z wami żegnam, dziękuję wam bardzo za obecność na tym odcinku. Zaproszę was jeszcze raz do zasubskrybowania mojego kanału, zostawienia lajka i komentarza pod filmem. I to już było tyle. Siema.